Cześć, witam Was serdecznie, Wojciech Domań z tej strony Analizer. Zapraszam Was do krótkiego nagrania, w którym chciałem Wam pokazać mniej więcej, jak wygląda obecna struktura na Bitcoinie oraz przedstawić mój plan działania na najbliższe dni właśnie na tę parę. Także zapraszam. Ok, słuchajcie, jeśli chodzi o samego Bitcoina, no to jesteśmy po bardzo fajnych i takich mocnych, naprawdę dynamicznych wzrostach. Naprawdę wygląda to bardzo fajnie i nie jest niepowiedziane, że nie jest to trzecia fala, tak? Czyli że już znajdujemy się w trzeciej fali. Natomiast doszło do takiego miejsca, w którym po bardzo ładnym takim tutaj pięciofalowym ruchu akurat został właśnie wybity overbalance, więc teoretycznie cena może zbudować większą korektę. Jakiej wielkości jeszcze nie wiemy, natomiast nie chciałbym, aby to była korekta właśnie tej wielkości, co tutaj, ta taka duża, tak? Nie chciałbym się jej spodziewać, nie jeszcze w tym momencie, chociaż jeżeli ona się pojawi, to jest to nadal jak najbardziej przewaga na wzrosty, nadal w te wzrosty będzie można spróbować dołączyć, licząc, że po prostu ta cena w tych miejscach zareaguje. Tego, czego się mniej więcej spodziewam, to faktu, że możemy dostać mniej więcej korektę tego zasięgu, co tutaj ten jasny niebieski, czyli tego tutaj tak jakby spadku. Okay? I to jest bardzo możliwy scenariusz. Natomiast wcale nie jest wykluczone, że my już z tego miejsca moglibyśmy nie polecieć do góry. No wiadomo, jest kilka powodów. Pierwszy powód to jest taki, że jakby przełamaliśmy tutaj ten opór, a jak wiadomo, taki opór staje się w pewnym momencie po prostu naszym wsparciem, więc on jak najbardziej mógłby z tego poziomu zadziałać i wypchnąć cenę do góry. To, co mi się nie podoba, że już mogłoby się to stać, no to fakt, że ta struktura tutaj spadkowa wygląda jak po prostu taki jeden swing, więc na pewno nie jest to jeszcze cały kształt korekty, tak? Więc ona się na pewno buduje. Jeszcze nie wiemy właśnie na jaki poziom. Czy dotkniemy tego poziomu tutaj niżej, czyli ta cała strefa to jest strefa buy. Buy, z której będę próbował właśnie podjąć zakup Bitcoina. I to już z tych pierwszych stref właśnie 57 844 aż do strefy 55 300. Tutaj oznaczenie czerwoną linią jest to strefa, której nie chciałbym, aby Bitcoin dotknął, ale tak jak powiedziałem, nie oznacza to, że to jest coś złego. W tym momencie po prostu otwiera nam się druga strefa buy, czyli ta większa strefa i tutaj również będę podejmował próby zajęcia pozycji, szczególnie na poziomie ewentualnie, chociaż bardzo wątpię, ale jestem przygotowany na taki scenariusz, że dotkniemy 50 tysięcy właśnie, gdzie tutaj mamy bardzo ładny klaster. Więc to jest taka ostateczność ze wszystkich. Natomiast tak na ten moment, to tak jak mówię, te poziomy tutaj są ok. Tu co prawda większość przewag mamy wybitych, więc jeszcze mogłaby ta cena iść w dół. Natomiast no problem taki jest z falami wewnętrznymi w całej strukturze, że nie do końca wiemy, gdzie one się zakończą. No, trzeba próbować podejmować jakieś próby i wyhaczyć, że faktycznie w tym miejscu może nam się jakaś struktura wewnętrzna utworzyć. Stąd też próbujemy łapać w różnych miejscach. Pierwsze miejsce to jest właśnie to, gdzie jesteśmy teraz, czyli ta linia przerywana i ta linia, powiedzmy, przerywana zadziała i wybijemy do góry, a drugi scenariusz, że jednak spadniemy na te rejony i z tych rejonów tutaj, szczególnie w połączeniu właśnie z tym wsparciem oraz z tendencją tą tutaj, no to jednak tutaj te spadki zostaną po prostu zatrzymane. Co jeszcze ciekawego, jeżeli wejdziemy sobie na interwał jednodniowy, no to widzimy tutaj akurat formację świecową objęcia bessy, no i ta formacja jeszcze nie została przetestowana, więc moja teoria jest taka, że my i tak tu podbijemy do góry. Tak, czyli teraz nawet wypadałoby podbić do góry z prostego powodu, jest to bardzo dobre miejsce. Raz, że mamy tutaj to wsparcie, które jak widać działa, bo cena już dwukrotnie od tego miejsca odbiła. No i wypadałoby teraz po takim długim swingu zrobić jakiś fajny wzrost do góry, który byłby na przykład dla nas dobrą opcją, jeżeli to by był tylko ruch trójfalowy. <clears throat> Natomiast ten ruch trójfalowy mógłby nam utworzyć taką falę spadkową. To też jest istotne, bo jeżeli ta fala spadkowa by się taka ładna utworzyła, to jednocześnie dałaby nam ona i retest tej formacji z interwału jednodniowego, który tu widzimy, a którego nie dostaliśmy, i mogłoby nam zakończyć tą właśnie falę drugą i dopiero moglibyśmy spaść w te rejony tutaj 57-58 tysięcy. Może być taki scenariusz, może być też scenariusz, że wybijemy znowu do góry na nowy szczyt, a dopiero spadniemy tutaj. No, są opcje różne, natomiast uważam, że ten tutaj obszar odwiedzimy. Tak, o ten tutaj nawet byłoby wskazane, żebyśmy polecieli gdzieś w to miejsce. Ta tendencja mogłaby tutaj zadziałać, ponieważ jest to jedyna tendencja, która ma w tym momencie sens. Ta tendencja, która jest, ona niby ok, została pokonana, ale to jest zbyt pionowa tendencja. Ona nie ma większego znaczenia dla spadku, ponieważ tutaj cena i tak może pójść do góry, a następnie możemy spadać dalej. Tak więc samo jakby wybicie tej tendencji, mówię, nie jest jakąś wielką przewagą. Nie pod takim kątem. Ta natomiast myślę, że będzie bardzo silną tendencją, więc jest duże prawdopodobieństwo, że my gdzieś tu odbijemy, zakończymy jakiś ruch falowy i dostaniemy potencjalnie falę trzecią w dół. Natomiast moim zdaniem to będzie tylko jakby kształt całej korekty. Zobaczymy, bo to będzie trzeba jakby na bieżąco obserwować, tego się tak nie da po prostu przewidzieć. Trzeba obserwować, patrzeć i już. Natomiast nie patrząc, tylko oczekując, to już, tak jak powiedziałem, ta strefa cała jest na buy. Ja oczywiście będę próbował jakoś precyzyjniej też wejść. Jeżeli się nie uda, no to po prostu standardowo wejście, odpowiedni stop loss i zapominamy o pozycji. Dlaczego to wszystko uważam, że jeszcze musi podskoczyć do góry? Ano dlatego, że nie dostaliśmy minimum fali jakieś na 74 tysiącach. No i jeżeli my tego minimum nie zrobimy, no to jest taka obawa, że jednak ten Bitcoin nie będzie dalej rósł, tylko będzie po prostu znowu spadał. I jest taka szansa, dlatego to jest bardzo ważne. Natomiast ta struktura to nie jest nic złego. Tak jak mówię, tutaj ten ruch cały Tu, jeżeli utworzy nam się jakaś fajna korekta, no to my możemy spokojnie te minimum fali jeszcze zrobić. Jak już zrobimy te minimum fali, to ja wtedy mogę zobaczyć powtórzenie tej korekty. Dla mnie jest ok. Jeżeli zobaczymy ją wcześniej, czyli tutaj w tej strefie, no to nie będzie na tyle fajne, natomiast to nadal może nam dać wzrosty do tych 74 tysięcy jak najbardziej. To tylko zepsuje nam całą strukturę później wzrostową, więc ja będę bardzo baczniej patrzył na to, co się dzieje. No, jest ku temu wiele powodów, ale no niestety tak jest. Jeżeli powtórzymy ją zbyt wcześnie, to nie jest nic dobrego, więc po pewnych wzrostach pewnie będę bacznie obserwował, czy czasem nie wyjść z pozycji. Natomiast jeżeli dostaniemy tą korektę gdzieś, tak jak powiedziałem, stąd, maksymalnie stąd, nie dotkniemy tej linii czerwonej, to jest bardzo fajnie, ponieważ daje to ogromną szansę na to, że dostaniemy te minimum fali, następnie gdzieś dostaniemy powtórzenie dużej korekty i nadal będziemy w bardzo ładnym, silnym trendzie wzrostowym, dlatego że dużo lepiej, jeżeli byśmy utrzymali trend właśnie na tej tendencji, tak? Czyli tej tendencji wzrostowej, o tej tutaj. Dobrze byłoby po prostu z tego nie wypaść, ponieważ jeżeli mamy mieć silny trend, to ten silny trend powinien przyspieszać, nabierać prędkości, a nie zwalniać. W tym momencie, gdy wybijemy tą tendencję, no to niestety ten trend będzie taki już osłabiony i będzie <clears throat> to oznaczało, że może dziać się po prostu coś złego. Jeśli się przyjrzymy tutaj jeszcze na interwale 15-minutowym, o, tak już dogłębnie, patrząc na strukturę, no to wypadałoby powtórzyć tą korektę. Oto tutaj. Ok, cała ta korekta. Wydaje mi się, że jest duża szansa, że ją powtórzymy teraz. Już teraz, czyli nie spadniemy niżej, czyli najpierw ją jakby powtórzymy, być może nawet ją wybijemy, bo tak jak mówię, jest możliwość, że zrobimy to tak i pojedziemy gdzieś nawet w te rejony przetestować tą formację gdzieś na poziom 63 tysięcy, chyba patrzyłem, tu gdzieś 63, 64 tysiące, myślę, że jest możliwy podjazd, natomiast sam ten teraz wzrost powinien być do 62 tysięcy już w tym momencie. Powinniśmy zrobić jakiś taki ruch i ewentualnie faktycznie może się okazać, że po prostu spadniemy tutaj niżej, ale ta korekta wypadałoby ją po prostu teraz już powtórzyć. Ta struktura, która tutaj jest na dole, ewidentnie wskazuje, że jest na to jak najbardziej miejsce. Zobaczymy, czy za chwilę te 62 tysiące czasem nie dostaniemy. Jeszcze jedna ważna kwestia, że jeżeli faktycznie teraz byśmy dostali nowy szczyt, to również warto wziąć pod uwagę zasięg tej korekty tutaj. Jeżeli będzie po nowym szczycie, a cena zawróci, to warto ustawić się również na zasięgu właśnie tej korekty na dołączenie się także do wzrostów. Także jeśli chodzi o plan, To już mniej więcej wszystko wiemy, tak? Tutaj zawieram transakcję buy, jak tylko cena dojdzie do tego miejsca. Oczywiście jeszcze będę patrzył na strukturę, jaka się pojawi po drodze. Oczekuję jednak tego minimum fali trzeciej. To jest dla mnie bardzo ważne. No i tak jak wspomniałem, czerwona linia. Tutaj również będzie sygnał buy, tylko już inaczej będę patrzył na cały wykres w przyszłości. Ok, z mojej strony to tyle. Także dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was do kolejnego odcinka.